Witam z Łodzi, od razu uprzedzam bez maseczki, bo to będzie bardzo krótki filmik, a później zawsze maseczka, spacer, rower, zakupy, to już koniecznie. Wszystko wskazuje na to, że w maju będą wybory. Wybory prezydenckie, pewnie nie dziesiątego, siedemnastego, może dwudziestego trzeciego. Dlatego ja mam dzisiaj do was, do was właśnie, swoich wyborców, e, ogromny apel, ogromną prośbę. Głosowaliście na mnie w wyborach do Rady Miejskiej, głosowaliście na mnie w wyborach do parlamentu. Było was ponad czterdzieści tysięcy. Spokojnie, rozsądnie, pomału, ale idźcie na wybory. Idźcie na wybory i zagłosujcie na mojego przyjaciela, na Roberta Biedronia. Na faceta, który nie boi się iść pod prąd, który jest otwarty, nowoczesny, tolerancyjny, europejski, który chce, aby prezydentura była naprawdę, nie na pokaz. Który chce, aby prezydentura nie była podszyta szeregowym posłem z Nowogrodzkiej. Który bardzo otwarcie mówi o rozdziale państwa od Kościoła, o liberalizacji prawa aborcyjnego, o edukacji seksualnej, o in vitro jako dostępnym, otwartym programie, ale który też mówi o sprawach socjalno-bytowych. tysiąc sześćset złotych najniższa emerytura? Tak. pięćset plus? Tak. Aktualny wiek emerytalny? Tak. Taki jest Robert Biedroń. Pracowity, uczciwy, rozsądny. Taki może być przyszły prezydent. Dlatego bardzo was proszę, jeżeli ten termin będzie znany, idźcie na wybory. Zagłosujcie na Roberta Biedronia. Pokażmy, że te pięć lat protestów z konstytucją w ręku, protestów pod sądami, coś dla nas wszystkich znaczyło. Mamy szansę, mamy możliwość. Pokonamy zło, tylko kiedy będziemy razem, kiedy będziemy mogli się zmobilizować. Bardzo was o to proszę. Pozdrawiam was serdecznie.